Witam, witam, z tej strony Stasiek Staśkowski, a dzisiaj zrobię quiz najwięksi producenci uranu na świecie, ale tam łapkę w górę, subskrypcja, a my lecimy. Okej, to oczywiście będzie Rosja. Jedne z największych złóż uranu ma Kazachstan. To za czasów Związku Radzieckiego było wykorzystywane. O, nawet tutaj ten. Chiny na pewno. Będą to afrykańskie kraje też, ale to może zaraz przejdziemy. Indie. Są. Atakowy Iran. Nie ma Iranu. Pakistan. Jest Pakistan. Afganistan, chociaż nie wiem, czy tam jest. Nie, nie ma. USA. Jest. Kanada, myślę. Dobrze myślę. Czy w Ameryce Południowej? Tam chyba nie ma uranu. Atakowej Brazylii nie będzie. Afryka. Demokratyczna Republika. Nie ma. Etiopia? Pytanie, co to za kraje? Botswana? Tamte kraje są bardzo bogate w różne surowce. RPA jest. W ropę, w złoto, w diamenty. Namibia chyba nie. A jest Namibia. Namibia to diamenty tam chyba. Dużo jest. W Botswanie też. Zambia. Jakieś Zimbabwe. Wypisuję teraz państwa, ale to już takie czat. O! Jest Niger. Atakowa Nigeria. Nie, jej już nie ma. Mali. W Mali wszyscy ludzie są Mali. Mauretania. Są duże te kraje po prostu. Może dlatego tam tyle tego jest. Sudan. Nie ma Sudanu. Atakowa Algieria. Nie ma. Libia. Nie ma. Francja. Nie no, we Francji nie wydobywają uranu. W Polsce kiedyś była kopalnia, ale to mała bardzo. Australia. Jest Australia. Co jeszcze? Bo już nie wiem, gdzie mam na mapie w ogóle łazić. No dobra, sprawdźmy. Uzbekistan, no tak, jeszcze Azja Środkowa. Węgry i Rumunia. Ukraina to można było wiedzieć. I Uzbekistan, a Węgry, Rumunię nigdy bym nie wiedział. Więc dzisiaj nic nie udało się zrobić 100%, ale dziękuję za oglądanie, łapkę w górę, subskrypcję, pa pa!